I następne miasto, Białystok. Ostatnie miasto z, z stolic wojewódzkich i tournée po Polsce. osiemnasty odcinek lub ten, jakby to było w odcinkach. Ale prawdopodobnie będę robił też do całos-, całościowo. I tak, ten dworzec powstał w tyso-, otwarty w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku, linia warszawsko-petersburska. I dodatkowo to jest obecnie stacja węzłowa, rozchodzi się na wiele linii. Czeremcha, parę do Białystoku, końcówki osiemset ile. I tak, ogólnie trwa od dwa tysiące osiemnastego roku tutaj przed placem przeddworcowy, plus z tyłu też prace trwają. I w dwa tysiące dwudziestym roku otwarto ten dworzec z powrotem. I tak, podczas pierwszej wojny światowej ucierpiał dworzec. Wtedy został przez wycofujące się wojska rosyjskie spalony. A podczas drugiej wojny światowej dworzec został zbombardowany. Czyli i nie wrócił już do starej e, widoków, jak e, kiedyś wyglądał. I ogólnie e, posiada cztery, cztery perony, siedem krawędzi. E, teoretycznie, e, co widziałem na e, tym, e, na Wikipedii e, danych. Ogólnie podczas drugiej, za P R L, pod koniec P R L u zostało wybud-, e, zaczął się remont w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, który trwał czternaście lat. Do dwa tysiące, do dwa tysiące trzeciego roku. I tak, w dwa tysiące dziesiątym roku był w listopadzie był potężny wypadek kolejowy tutaj, co można Jak ktoś uważnie słuchał wtedy, to e, tak zwana kula ognia by, była. Czyli wypadek, gdzie cysterna rozszczelniła się i wybuchła. Były takie dwa. I tak, e, pierwszy S U sto sześćdziesiąt zero zero jeden i trzy wagoniki w rezerwie. I ogólnie, tak jak mówiłem, stacja jest w remoncie i tutaj ledwo co zostało ze starego układu. Obecnie, jak widać, ta mechaniczne rzeczy są, tarcze i tak dalej. Nie ma semaforów świetlnych i tarcz manewrowych. Tylko są kształtowe. Jak widać, dwa, dwa niebieskie, semafor. Jak widać, tutaj są e, sema, tak, semafory tarcz kształtowe. Bo trochę wiem, bo z tej strony widzę, e, nie widzę tego z przodu, co jak jest, wygląda z przodu, ale zapewne mają biało, niebies, czerwono, biało, czerwone e, kartki. I e, na peronie stoi Dąbrowska, która przyjechała. Ona będzie tak do odjazdu stała sobie już jeszcze trzy godziny. I tak, e, ogólnie były cztery krawędzie peronowe, wróć, cztery perony z siedmioma krawędziami peronowych. Ale jak widać, zostało półtor, półtora peronu. Yy, a dwa i pół nie istnieje. I są tylko trzy krawędzie zamiast siedmiu. I jak widać, mało co tutaj yy, zostało z tego dworca. I tutaj będę kończył yy, zwiedzanie po Polsce dworców.
I możliwie jeszcze przyjadę dokręcić filmiki tutaj w Białymstoku i w Poznaniu i Gdańsku, bo są remonty, kiedy kręcę, i jeszcze porobię uzupełnienia tych dworców, jak będą już gotowe całe. A na obecną chwilę to już koniec i wracam do Wrocławia i koniec zwiedzania dworców wojewódzkich.